Witam Was, hej, hej, witam Was ponownie na moim kanale YouTube'owym. Tym razem nie będzie ani o pralkach, <laughs> ani o zmywarkach, ani o takim sprzęcie. Będzie natomiast odnośnie e, naszego sklepu internetowego R L B U Y kropka com, który oferuje e, osprzęt rowerowy. Osprzęt rowerowy, a dlatego się zatrzymałem, nagrywałem, ponieważ mamy dość deszczowo dzisiaj, w końcu po tylu lat, dniach y, gorącej temperatury mamy deszczowo. Tu z mojej tamtej strony może trochę jest jaśniej, ok, ale tutaj idzie nam szaruwa, jak może widzicie, szara pogoda i tak dalej. Więc ja osobiście, że biorę pod uwagę, że to, że sam lubię na rowerze jeździć, tu jest moja maszynka sobie stoi, o, mój sprzęcik, wspaniały, to, to co? To sam zainteresowałem się takimi rzeczami właśnie jak e, sprzęt typu oświetlenia, e, jakieś sakwy rowerowe, bardzo fajne, sprzęt do, do przewożenia telefonu komórkowego, właśnie takiej właśnie deszczowej pogody, peleryny, ochraniacze i tak dalej. Tak samo turystycznie. Śpiwory, e, namioty, osprzęt kuchenny i tak dalej. Także wszystkich Was zapraszam serdecznie do zapoznania się z ofertą naszego sklepu. E, no i tyle. Do zobaczenia. Cześć, hej, hej.